22 marca w Warszawie odbyły się uroczystości jubileuszowe Zgromadzenia Sióstr Najświętszej Rodziny z Nazaretu. Wydarzenie przyciągnęło siostry z Polski, Włoch, Anglii, Białorusi i Ukrainy. Wzięli w nim również udział m.in. duchowni, przedstawiciele władz państwowych, Instytutu Pamięci Narodowej, Duszpasterstwa Rodzin i Młodzieży, uczennice oraz absolwentki.
Gromadzi nas dzisiaj wdzięczność za 150 lat istnienia Zgromadzenia Sióstr Nazaretanek.
Setna rocznica powstania warszawskiej prowincji Zgromadzenia Sióstr Najświętszej Rodziny z Nazaretu. To czas, by upamiętnić oddanie i zasługi sióstr nazaretanek dla ojczyzny i ich stuletni związek z Warszawą, z Czerniakowem.
Trudno sobie wyobrazić Warszawę i diecezję bez obecności sióstr nazaretanek. Są tutaj od samego początku, czyli od 100 lat. I to jest obecność bardzo wzniosła, zarówno przedwojenna, później w czasie okupacji, zwłaszcza w czasie Powstania Warszawskiego. No i to wszystko, co siostry konsekwentnie robią po wojnie, aż do dzisiaj. I to jest bardzo ambitne, bo myślimy tutaj i o obecności na parafiach, a o wspaniałym dziele szkolnictwa, o pracy z rodzinami, więc no, tego jest bardzo dużo. A dzisiaj też ten wątek polski bardzo tutaj wybrzmiał i on też jest godny zauważenia, że patriotyzm to jest zaraz to, co jest po służbie Bogu i co jest w żaden sposób niesprzeczne.
Siostry obecne na ziemiach polskich od 1881 roku organizowały tajne polskie szkolnictwo, podtrzymywały wiarę i polskość wśród emigrantów, wychowywały dzieci i młodzież w duchu wolności i służby dla niepodległej.
Siostry zasłużyły się nie tylko Panu Bogu, ale i ojczyźnie Polsce i to bardzo wydatnie aż od czasu swojego powstania. Trzeba powiedzieć, że siostry nazaretanki wspierały armię polską, która walczyła w roku 1918, mówię o armii generała Hallera, wspomagały polską organizację wojskową konspiracyjną. W roku 1939 zajmowały się rannymi żołnierzami w kampanii polskiej roku 1939. Później tutaj, gdy wybuchło powstanie warszawskie, w tym miejscu, w którym się znajdujemy, leczyły rany powstańców warszawskich. Siostry zakonne w Nowogródku zginęły za innych Polaków. To 11 sióstr, które zostały beatyfikowane przez Jana Pawła II. Więc wiele by takich przykładów można mnożyć, pokazujących zaangażowanie sióstr tego zakonu nazaretańskiego na rzecz Polski. Więc odpowiedzieliśmy pozytywnie na prośbę tego zgromadzenia, aby upamiętnić te wszystkie bohaterki, bohaterskie nazaretanki, które służyły naszej ojczyźnie. Dlatego jest to piękne upamiętnienie, ta piękna tablica, ale także i wystawa, z której można dowiedzieć się o tym, jaka była historia tego zakonu od tej właśnie strony Patriotycznej. Jak zapisano w kronice rzymskiej sióstr Nazaretanek jeszcze w czasie I wojny światowej, żywo interesuje nas obecne sprawy Polski. I tak było już przez kolejne lata i tak jest dzisiaj, gdy siostry Nazaretanki wychowują w swoich znakomitych szkołach, w podstawówkach, w szkołach ponadpodstawowych, w licealnych kolejne pokolenia Polaków.
Świadectwem ofiarnej i odważnej działalności sióstr w imię Boga z miłości do człowieka i ojczyzny jest odsłonięta tablica. Uroczystościom towarzyszy wystawa Nazaretanki w służbie Bogu i Ojczyźnie. Fundatorem katalogu oraz wystawy i tablicy był Instytut Pamięci Narodowej, a partnerem Urząd Dzielnicy Mokotów.